Dzień doberek, witam się z Wami w nowym vlogu. Mamy poniedziałek, dzisiaj musiałam wziąć urlop, bo załatwiamy bardzo ważną rzecz. Natomiast spotkanie mamy o 14:30, więc rano wybrałam się na lumpa, ale to zdecydowanie nie był mój dzień. Oczywiście kupiłam kilka rzeczy, ale wydałam całe 20 zł, więc nie wiem, ile tych sztuk przyniosłam, z 6. Natomiast nie jest to nic ciekawego i wydaje mi się, że akurat z tego nie będzie haulu lumpeksowego, ale pewnie gdzieś te rzeczy Wam pokażę w międzyczasie, pewnie we vlogu. Także wzięłam się teraz za ogarnianie prania. Już zmywarkę też ogarnęłam. Teraz przerwa na kaweczkę i później, także na razie w oczekiwaniu na to spotkanie, a później jeszcze muszę coś ugotować do pracy, bo ja jeszcze mam jutro wolne, ale mój chłop idzie do roboty, więc ugotuję dzisiaj fasolkę po bretońsku. Zobaczymy, czy mi wyjdzie. Też po spotkaniu chcę polecieć jeszcze do Pepco.
Step one, wake up early, gonna rise with the sun. Step two, get some good, some food in you. Step three, think real hard about what you wanna be. Step four, everybody just do your thing. Wake up, today's gonna be a good day. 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 Wake up.
Całe zamówienie zrobiłam ze względu na bluzę, która wpadła mi w oko z wyprzedaży. I to jest bluza w rozmiarze M. I to jest coś takiego. Tutaj ma słoneczko, a z tyłu ma takie napisy. I ta bluza była przeceniona, kosztowała 55 albo 59 zł. Podoba mi się, że ona tył ma dłuższy i po boku ma rozcięcie. Nie ma takiego standardowego ściągacza, tylko właśnie jest luźno puszczona. I chciałam tą bluzę ze względu właśnie na te bawełniane spodnie z Sinsaya, które mam. Ta bluza jest taka dość ciepła tutaj na misiu, natomiast na stronie wydawało mi się, że ona ma zupełnie inny kolor, taki bardziej właśnie kremowy, zgaszony, którą już mierzyłam stacjonarnie i bardzo mi się podoba, ale koniec końców jej nie kupiłam. Natomiast stwierdziłam, że skoro robię zamówienie, to zamówię ją sobie jeszcze raz i zobaczę. Bardzo podoba mi się ten wzór, natomiast zastanawiam się, czy to nadal jest mój styl. Ja kiedyś bardzo lubiłam tego typu bluzki, a teraz tak Jakiś mam dylemat, nie wiem, czy mi się to podoba, czy nie. I to jest taka bluzeczka z ażurowymi wstawkami, no ale jest przepiękna. Na rękawkach ma te wstawki i na samym dole. Ja wzięłam rozmiar XL. Następna rzecz to jest 100% wełna w rozmiarze XL i to jest sweterek. Zawsze byłam przeciwniczką sweterków z krótkim rękawkiem i wiecie o tym dobrze. A jakoś w tym roku mnie do tego ciągnie i to jest taka polóweczka w takim pudrowo-różowym kolorze, 100% z wełny. Rzecz, która wpadła mi w oko, jak robiłam zamówienie, jest dziwna, jest taka zupełnie w innym stylu i bardzo mi się spodobała. To jest zwykły t-shirt bawełniany z taką koronką. I ona jest po boku wiązana i jej się nie da ściągnąć. Ona jest przyszyta tutaj do tej lamówki, także nie da się jej zdjąć, żeby mieć zwykły t-shirt, ale wygląda to bardzo ładnie. Natomiast ja wzięłam rozmiar L i L-ka to jest największy rozmiar z tej koszulki i kosztowała 120 zł. Dobra, zacznę sobie od tej polóweczki z wełny. Co mogę powiedzieć na start? Jest przecudowna w dotyku, jest tak milutka do ciała. Ja mam dzisiaj ciemną bieliznę, bo testuję stanik, natomiast rzeczywiście no tutaj musi być cielisty biustonosz, żeby nic nie prześwitywało. Kolor mi się jak najbardziej podoba, krój tak samo. Mogłam wziąć rozmiar mniejszy, żeby była troszkę bardziej przylegająca. No i ta bluzka chyba w końcu ze mną zostanie, bo naprawdę mi się podoba. Taki pudełkowy t-shirt, że te koronki tutaj robią robotę. A ja się rozczochrałam. I o dziwo, bluzka, którą wzięłam tylko do przymiarek, chyba podoba mi się najbardziej, ze względu na to, że jest taka unikatowa. Nigdzie w innej sieciówce nie widziałam czegoś podobnego. Bardzo ładnie to wygląda. Zwykły t-shirt i na to ala taka kamizeleczka. Bardzo mi się podoba też fakt, że ta lamówka jest w kolorze beżowym. Dobrze to wygląda. Jestem zaskoczona, jak dobrze to wygląda i pomimo ceny, no to wydaje mi się, że to jest coś ciekawego. Ta kamizelka tak się prezentuje z tyłu. To tutaj rozmiar tak samo idealny. Ja z Reserved mam ten problem, że mi się bardzo dużo rzeczy podoba na modelkach, na zdjęciach. Bardzo ładnie robią zdjęcia na stronie, a później jak te rzeczy już przychodzą do domu, to tak Nie do końca bym powiedziała. Dobra, i na końcu mamy tą bluzę. Od razu przymierzyłam właśnie do tych spodni, do których chciałam ją nosić. Natomiast krój bluzy jest idealny. Te napisy z tyłu robią robotę i to, że tutaj jest właśnie to rozcięcie, fantastyczna. Naprawdę krojowo mi się bardzo podoba, ale ten kolor jest dla mnie nie do przeskoczenia, bo wydaje mi się, że zupełnie to razem ze sobą nie gra. Pokażę Wam, co dzisiaj wymyśliłam. Robię kebaba w airfryerze. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Kupiłam wczoraj mięso z ud z kurczaka, które jest troszkę bardziej soczyste i właśnie idealnie się nadaje na takie kebaby, bo mięso nie wychodzi takie suche i zawsze robimy to w piekarniku, a dzisiaj wymyśliłam, że zrobię to w airfryerze, także zobaczymy, co z tego wyjdzie. Standardowo tutaj przylepa. Dzień dobry, pokaż się tu. Hej. Hej. O, kręci tą głową, nie chce się pokazywać. Dzień doberek. Dobra, szybki haul z Biedronki i z Lewiatana. W Lewiatanie pół kapusty pekińskiej 3,95. Nie wiem, czemu na kasie wyszło 4,60, ale już się nie kłóciłam. Dziwne, nie lubię bardzo kupować w Lewiatanie, bo tam wiecznie ceny się nie zgadzają. Kupiłam ten lawasz, był, więc fantastycznie. Wzięłam również bułki hot dogowe, mój chłop uwielbia i rano z airfryera 5 minut, żeby zrobić. Kupiłam dwa pomidorki, chyba też były na promocji. Mamy paragon, zapłaciłam 31 zł. Pomidory złoty 96, ok. Kupiłam trzy takie serki. To jest Fruwita ze słonym karmelem. Ja tak średnio je lubię, ale mój chłop je bierze do pracy, albo serek wiejski. Natomiast on lubi serek wiejski tylko wysokobiałkowy z Mlekowity, a on jest tylko w Aldim albo w Kauflandzie, więc pojadę prawdopodobnie czwartek do Aldiego, żeby mu kupić tych serków, chociaż one też często mają krótką datę ważności, więc nie biorę dużo na zapas, ale kupiłam mu takie trzy skyry, żeby miał do brania. Czosnek do sosu czosnkowego. Ja zazwyczaj mieszam ten granulowany ze świeżym. I kupiłam trio warzywne. Uwielbiam te tria warzywne. One mają takie słodkie, małe marcheweczki, brokuł i kalafior. I one były teraz na promocji, więc wzięłam dwie paczki. I po promocji dwie paczki wychodzą 11 zł, czyli 5,50 za paczkę. I jest ok, bardzo je lubię. No i tyle. I musiałam wziąć siatkę, bo oczywiście poszłam tylko po lawasz. A <laughs> potem się okazało, że jeszcze wezmę to, jeszcze wezmę to, no i koniec końców musiałam wziąć jeszcze reklamówkę. I odebrałam dwie paczki, także mamy też kosmetyki i mamy płaszczyk.
I powiem Wam, że ja bardzo lubię robić zapasy, jak są na promocji. I te trzy szuflady są moje i po prostu wszystko, co kupuję, mrożę. Bułki hot dogowe, zwykłe bułki, warzywa, mięso, wszystko. I później tylko wyciągam sobie z zamrażarki i gotuję. Nie lubię kupować w regularnych cenach. Wolę zawsze, jak coś jest na promocji, wziąć sobie, zamrozić i wtedy mam całą Dobra, szybciutko Wam pokazuję. Zamówiłam jeszcze jeden płaszczyk z tego butiku z TikToka od tej Ani Seczenko. Na minus widzę brak kieszeni, ale to nic. Taki krótki płaszczyk czarny i on tutaj też ma taką fajną broszkę, ją można odpiąć i na przykład przypiąć sobie tutaj niżej. Także naprawdę spoko wygląda. Rozmiar uniwersalny, ciutkie, krótkie rękawki, ale to nic, podoba mi się. I on kosztował 89 zł. Rozpięłabym go, <laughs> ale nie mam nic pod spodem oprócz stanika, więc <laughs> pokazuję Wam zapięty. Tak się prezentuje, dopiero co właśnie odebrałam go z paczkomatu. I tym razem w paczce zamiast bransoletki i batonika jest wafelek i jakiś batonik też, także dwa batoniki. Fajnie, że dorzucają coś gratis. Uważam, że to tak bardzo na plus. Paczka z drogerii. Ja zamówiłam tradycyjnie na Allegro. Zazwyczaj kosmetyki zamawiam na Allegro, bo po pierwsze tam jest najkorzystniej, plus jak zrobię zakupy, to zazwyczaj mam darmową przesyłkę. Więc bardzo lubię zamawiać na Allegro kosmetyki i najczęściej to robię. I zamówiłam sobie dwie gąbeczki. To są gąbeczki z Ibry, takie czarne. Używam ich od lat i już mam troszkę zjechane te gąbeczki. Już nie do końca chcą się domywać. Stwierdziłam, że domówię sobie gąbeczki, a były w dobrej cenie po 11,80 za gąbeczkę, przecenione. Ale te gąbeczki chyba są też w Douglasie i też ostatnio jak patrzyłam, były na promocji po niecałe 15 zł, więc miałam iść stacjonarnie, ale koniec końców stwierdziłam, że wejdę sobie, zobaczę, po ile są na Allegro. Zamówiłam też mój ulubiony od prawie pół roku puder Fit Me. Uwielbiam go i ja mam kolorek 115, używam też 120. Ta 115 jest fajna, jeśli używam ciemniejszego podkładu, a 120 lubię, jak na przykład mam za jasny podkład, to on jest troszkę ciemniejszy i wtedy niweluje mi, że nie jestem taka blada. I ten podkład Mam otwarty w kasetce, ale on ma dwie części i tutaj na górze ma podkład, a pod spodem ma gąbeczkę i lusterko, więc jest idealny do wrzucenia do torebki jako dodatkowe lusterko i w razie czego ta gąbeczka. I ostatnią rzecz, którą wrzuciłam, i to jest rzecz, której jeszcze nie miałam, ale ostatnio stwierdziłam, że już czas używać kremu pod oczy i długo szukałam jakiegoś fajnego i znalazłam taki z Apis, też był w dobrej cenie, chyba 22 zł, biostymulujący krem pod oczy. I tu mamy peptydy, ekstrakt z żyworódki, pięknotka japońska i woda różana. I to jest krem, który jest aplikatorem takim metalowym dla skóry okolic oczu po 25 roku życia. Tak dzisiaj wygląda mój pokój, a mianowicie widać, że przeprowadzka trwa. Także dzisiaj ogarniam te rzeczy, co już można wynieść do samochodu, to wyniosę. Szkło musi zostać, ale muszę to wszystko posegregować. Pies nawet nie ma miejsca, żeby się położyć, także dzieje się tutaj bardzo dużo. A w międzyczasie również trwa przygotowywanie napojów do czego? Na parapetówkę, czyli robimy likier lodowy. Coś z tego wyszło. Musiałam przed chwilą lecieć po syrop Blue Curacao, bo nie miałam. Dzień doberek, witam się z Wami w poniedziałek. Jak poniedziałek to lump i dzisiaj był mój dzień. Skoczyłam jeszcze teraz do Lewiatana, kupiłam bagietkę na jutro na śniadanie, jakąś bułę na dzisiaj na śniadanie. Zastanawiam się, czy to wygląda trochę jak chałka. Mam nadzieję, że to nie jest słodkie. I kupiłam mleko. Mleko, mleko. Czyli zakupy z Lewiatana, bardzo duże, no ale z lumpa poszalałam dzisiaj. Wstąpiłam na chwilę do Pepco. Dzisiaj pogoda tragiczna, ale patrzcie, jaka fajna sukienka z taką falbanką. I wzięłam sobie większą, bo myślę, że ją fajnie można spiąć paskiem. Trochę się nie przygotowałam, bo mam dzisiaj czarną bieliznę. Koszula mogłaby być mniejsza, ale taka zbluzowana nie wygląda źle. Spodenki bardzo prześwitują, że aż widać kieszenie. No bielizna, no właśnie, dzisiaj ubrałam czarną, ale wydaje mi się, że cielista bielizna nie będzie widoczna, natomiast no te kieszenie będą widoczne. Ale podoba mi się to. Koszula 45 zł, a spodenki 4 dyszki.
Jeszcze widziałam biały muślinowy komplet i chyba jeszcze go przymierzę, ale chyba sobie to wezmę. To jest chyba mój dzień na zakupy dzisiaj. Sukienka kosztuje 35 zł. Ja wzięłam XL i to jest 100% bawełna. A ten komplet też mi się podoba. No bardzo podobny do tego z Sinsaya, ale naprawdę dobrze się układa i wydaje mi się, że długość jest spoko. Koszula właśnie do zbluzowania. Troszkę za mało ją zbluzowałam teraz, ale też spoko jako rozpięta. Piękny kolor. On jest taki niby pudrowy, ale tak dodaje, nie? Wyskoczyłam jeszcze po ten biały komplet, ale spodenki wzięłam jakieś pobrudzone, więc muszę znaleźć sobie inną parę, gdyby było dobre. Muślinowy, biały, bawełna i koszula. Koszula 4 dyszki i spodenki 30. Komplecik za 70. Biały już tak trochę bardziej piżamowo, wydaje mi się. I powiem Wam, że tutaj ciężko zbluzować bluzkę, bo zobaczcie, widać ją tutaj. No, spodenki mnie nie przekonują. Także ten komplet mi się nie podoba aż tak jak ten różowy. Różowy i sukienka wracają ze mną, a takie komplety są w Reserved w razie czego i ja mam z zeszłego roku i bardzo polecam. Dużo lepiej się układa niż ten z Pepco, chociaż ten cenowo kosztuje tyle, ile jedna część tego z Reserved, więc wiecie. Natomiast no nie wygląda to do końca. Dobra, mierzę jeszcze raz te rzeczy, które kupiłam w Pepco do jasnej bielizny i właśnie chciałam sobie przymierzyć tą sukienkę z paskiem i wydaje mi się, że naprawdę dobrze wygląda. Troszkę krótsza się przez to robi, ale chyba nie jest tak źle. Jak się <laughs> opalę, to będzie lepiej, a też być może będę ją nosić po prostu do krytych rajstop, także zobaczymy, ale taka basic, naprawdę piękna sukienka z falbanką, także zostawiam ją. Dobra, i ten komplecik do jasnej bielizny też zdecydowanie dużo lepiej. Kurczę, ta koszula w sklepie nie wydawała się aż taka duża. Zobaczcie, jak to się w ogóle pomięło w reklamówce. Także wymaga prasowania, ale to nic. To i tak ja coś z tą koszulą wykombinuję, a bardzo mi się podoba. Nie było innego rozmiaru. Chyba że jeszcze skoczę do innego Pepco w poniedziałek, to wtedy najwyżej wymienię sobie na mniejszą, a jak nie będzie, no to zostawiam sobie tą, coś pokombinuję, można powiązać, można nosić rozpuszczoną, także zakupy z Pepco udane. Był też dzień kuriera, także przed chwilą wyciągnęłam wszystko z kartonu, co zamówiłam z Sinsaya i będę nagrywać film. Dodatkowo przyszedł mi H&M, także zobaczę, co w tym H&M-ie. Tam zamówiłam dosłownie 4 rzeczy, więc to będzie po prostu we vlogu. Dobra, zacznę od takich balerinek zamszowych. Śmieszne takie tutaj przeszycia jak u krasnoludków. One kosztowały 80 zł.
Tak się prezentują na nodze. Bardzo wygodne, jak kapcie. Ja mam rozmiar 41. Były też dostępne większe. Bardzo wygodne. Jedyny minus to, że one są dość mocno wycięte i moje skarpetki, które <laughs> noszę codziennie, takie czarne z Pepco, będą wystawać, więc tutaj musiałabym sobie jeszcze kupić inne skarpetki, ale bardzo mi się podobają te buty, bo są takie klasyczne i dość wygodne. Myślę, że będą po prostu pasować do wielu stylizacji. Także takie buciki chyba je sobie zostawię, ale jeszcze zobaczę, przymierzę, czy mam w ogóle skarpetki do tego typu butów. I pozamawiałam sobie, Jezu, przepraszam za to lustro, wygląda tragicznie. Pozamawiałam sobie takie kamizelki dzianinowe. Ta jest bardzo krótka, jak widzicie, i ona jest jeszcze tutaj tak wycięta. Ma bardzo ładne te guziki i one nie były drogie, kosztowały z 50 albo 60 zł. Dobra, wkurzyłam się, umyłam to lustro, bo nie mogłam patrzeć. Przepraszam za poprzedni kadr. Kamizelka. Krótka, ale jest przepiękna. Ja mam rozmiar L i jest no za duży pod pachami. Także tutaj bym zabrała M-kę, tylko zastanawiam się, czy M-ka nie będzie się rozchodzić na tych guzikach. Ale mam tu jeszcze troszkę luzu, więc wydaje mi się, że M-ka będzie idealna. Przepiękne są te guziki, bardzo dobrze to wygląda. Może niekoniecznie do tych spodni, ale myślę, że tutaj spokojnie, fajnie można to wystylizować. Bardzo przyjemny materiał, to jest taki sweterkowy, cieńszy, ale myślę, że nawet na upały się sprawdzi. Nie wiem, co to jest za skład, bo nawet nie sprawdzałam, ponieważ tutaj sugerowałam się krojem, także bardzo mi się to podoba, cenowo bardzo korzystnie, natomiast tutaj muszę zmienić rozmiar, bo nie do końca jest dobry. Lepiej, żeby ta kamizelka była troszkę bardziej dopasowana. I następna, którą wzięłam, no to ta już wygląda dużo gorzej. Tutaj też mam L-kę. Ta jest dużo bardziej dopasowana, już nawet pod pachą się aż tak nie rozchodzi. Natomiast te guziki tutaj bardzo się rozchodzą i źle to wygląda. Pomimo, że tu jest sporo luzu i materiał jest rozciągliwy, no to te guziki bardzo się rozchodzą i wygląda to no niesmacznie według mnie i no nie do końca. Coś tutaj z krojem poszło nie tak, mogli troszkę inaczej to wymyśleć. Także ta na pewno idzie do zwrotu, a tą czarną wezmę sobie mniejszą, myślę, że tamtą wychodzę. I w ogóle ta kamizelka czarna będzie pięknie wyglądać z tymi balerinami. Ostatnia rzecz, którą wzięłam, to jest torba plażowa i zobaczcie, jaka ona jest gigantyczna. Ona kosztowała 55 zł, coś takiego. Fajna, płócienna. Tutaj w środku nie ma... O! Halo, halo, współpracuj. Tutaj w środku nie ma nic, ani żadnego zapięcia, ani żadnego czegoś w środku, żeby tutaj coś zabezpieczyć. Po prostu najzwyklejsza płócienna torba H&M Home.
Boże, no jest gigantyczna. Jedyne, co mi przeszkadza, kurczę, niby włożyłam to pod pachę, ale to jest tak bardzo, bardzo wysoko i wydaje mi się, że ona ma delikatnie za krótkie te rączki. Wolałabym je dłuższe. Chciałam taką torbę, wiecie co, jak chodzę często na lumpy, to po prostu, żeby sobie wziąć taką torbę, wrzucić ciuchy i założyć właśnie na ramię. Natomiast wydaje mi się, że jak ja tutaj wypcham te rzeczy, to już nie będzie mi tak wygodnie pod pachą, ze względu na to, że właśnie te ramionka są, właśnie, że te rączki są takie krótkie. Także torbę zwracam, ale jeśli szukałyście takiej porządnej torby, no to myślę, że jest spoko i cenowo dość korzystnie, ale to nie jest dla mnie praktyczne, więc torba i ta kamizelka idą do zwrotu. Czarną zamówię sobie mniejszą i balerinę sobie zostawię. Dzień dobry, dzień dobry. Oficjalnie mogę się pochwalić, że właśnie kupiliśmy <laughs> dzisiaj dom. Udało nam się to tak ogarnąć, że ogarnęliśmy notariusza i dzisiaj już odebraliśmy klucze i właśnie się wprowadzamy. Dom jest z rynku wtórnego, więc jak widzicie, no już jest tak naprawdę gotowy do zamieszkania. Jedyne co to <laughs> przemalowanie ścian i oczywiście mocne, generalne porządki, ale następne filmiki już będziecie widzieć w nowym, naszym własnym domu. Nie mogę w to uwierzyć w ogóle, płakać mi się chce, ale jeszcze do mnie to totalnie nie dociera. Już nawet poznaliśmy <laughs> sąsiadów, którzy patrzą, kto tu się właśnie wprowadza. Wyciągamy część rzeczy, które już mamy na pace po prostu w busie, bo musimy go po prostu opróżnić, także wnosimy swoje graty i już możemy po prostu zacząć remont. Od jakiś kabelek. Nie wiem od czego kabelek, ale się dowiem. Że Wam cały dom za niedługo, ale dzisiaj tu jest nie do końca czysto, bym powiedziała, bo nikt tutaj od dłuższego czasu nie mieszka. Natomiast przepiękny jest dół, jest całkowicie otwarty salon, kuchnia, jadalnia. Przepięknie. Także za niedługo zobaczycie już totalnie filmiki w nowym miejscu, już nie w mieszkaniu, już nie w jednym pokoiku, <laughs> tylko rzeczywiście mamy coś swojego. Także ogromnie się cieszę. Cieszę się, że mogę się z Wami podzielić tą informacją już oficjalnie, bo załatwiania było z tym ogromny, ogromny pół roku stresu, ogromnego stresu, napięcia i wszystkiego. I dzisiaj to po prostu zeszło. Także na razie się z Wami żegnam, ale oficjalnie informuję, że właśnie kupiliśmy dom.